Dawno nie było tak wyczekiwanego meczu. Wszyscy spodziewają się tutaj wspaniałych emocji, wielkiego futbolu. Ze stadionu witają Państwa i Włodzimierz Szaranowicz.
Dariusz Szpakowski Media dużo pisały, w prasie, radiu i telewizji mnóstwo informacji. O obu zespołach wiemy wszystko, oprócz jednego. Kto dziś wygra? Witamy i zapraszamy na mecz towarzyski, ale myślę, że w nim będzie wiele walki. Oba zespoły chcą sprawdzić swoje formacje, ustawienie drużyny i taktykę.
Wydaje mi się, że rzeczywiście, Darek, szykuje nam się znakomity pojedynek. Widać to po koncentracji zawodników. Na pewno nie odpuszczą dzisiejszego meczu. Możemy być świadkami ciekawego widowiska.
Świetnie wyszedł z pola karnego. Ładnie teraz znalazł partnera. Może być niebezpiecznie. Prosty strzał dla bramkarza. Dobry, długi wyrzut trafia do partnera z drużyny. Schweinsteiger. Friedrich. Okazja! Gol!
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
Zrobił to bez najmniejszego trudu, jakby od niechcenia. Osiem minut i prowadzą. No, całkiem dobry początek. Pazzini. Ależ pressing! Ładnie wyszedł teraz z tej trudnej sytuacji z własnego pola karnego. A piłka w siatce!
Ta bramka to jest jednak błąd ustawienia.
Zabójcza precyzja. Dokładnie wiedział, gdzie skierować piłkę. Nic tam nie było. Obrońca nie dał się nabrać. Iaquinta. Aquiliani. Jak to rozegrają? Ładnie, jest na skrzydle, może być groźnie. No i teraz! Była okazja, ale nie był to jego strzał życia. Rozpoczyna bramkarz. Przy piłce Schweinsteiger. Mirosław Klose teraz. Powinien dośrodkowywać. Dogranie w pole karne. Ach, słupek, ale piłka wciąż w grze.
Wybił piłkę ślizgiem, często i skutecznie to robi w tym meczu.
Ręką podaje bramkarz do swoich partnerów. Iaquinta teraz strzela. Ledwo to wybił, ale jeszcze nie koniec. Piękny, daleki wyrzut i piłka trafia do partnera. Spójrzmy, deszcz jakby trochę ustał.
To może rzeczywiście zadziałać na ich korzyść.
Andrea Pirlo. Iaquinta. Dobre, wysokie dośrodkowanie. No myślałem, że musnęła piłka słupek.
Dobra, widowiskowa akcja. Szkoda, że nie padła bramka.
Bastian Schweinsteiger teraz. Gramy dalej. No, nie mogą odebrać mu piłki. Przedarł się. Ładnie przechwycił. Sędzia puszcza grę. Ależ niesamowity pressing, z jakim zdeterminowaniem teraz atakują. Pazzini. Iaquinta. Próbuje, odbija, ale to nie koniec. Ciągle będzie niebezpiecznie. Mamy rzut rożny. Cannavaro. Przejmują to stoperzy. Będzie rzut wolny, bo był faul.
Do przodu, górą, Schweinsteiger. Och, bardzo ostro tam teraz zagrał. Niebezpieczna ta interwencja.
Może być to bardzo niebezpieczne.
Strzał z rzutu wolnego. No, blisko słupka przeszła ta piłka.
Była dobra okazja z rzutu wolnego, ale zabrakło zdecydowanie precyzji.
Iaquinta. Może być niebezpiecznie. No, jak widzimy, nie zdołał utrzymać się przy piłce. Została ona wybita przez rywala. Pazzini. Pazzini! Strzał z daleka. Bramkarz pewnie rozstrzelał prosto w niego. Przejął piłkę. Bardzo jestem ciekaw, czy powtórzy nam się scenariusz z pierwszych czterdziestu pięciu minut, czy też będziemy świadkami jakiegoś przełomu w tej drugiej połowie. Popatrz. Rozpoczną spod własnej bramki. Bramkarz zagrywa piłkę na skrzydło. Trochowski. No i Lam. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Przejęcie, doskonały odbiór. To jest właśnie futbol totalny, nie ma przywiązania tutaj do swoich pozycji. Prawie wszyscy piłkarze cofnęli się do obrony. Pazzini. Ach, uwaga! Aj, niewiele brakowało.
Fantastycznie szła ta akcja po kontrze. Widziałem już piłkę w siatce, podobnie jak cała widownia.
Dobre podanie bramkarza na skrzydło. A teraz Schweinsteiger. Dobry powrót. Spójrzmy, co on wymyślił. Ładnie obrońca. Westermann. No nie, nie poradził sobie w tej akcji.
Okazja! Kilku centymetrów zabrakło, by zmieścił tę piłkę w bramce.
Zastanawiam się, Darek, gdzie byli obrońcy w tej sytuacji. Taki brak krycia na tym poziomie gry.
Trener decyduje się na zmianę. Zobaczymy, jak teraz poustawia zespół.
Właściwie nie było to wyboru. Czasami można się zastanawiać, czy zmiana ma sens z taktycznego punktu widzenia, ale to wszystko jest jasne. Czas ucieka, a z nim wynik. Mając w składzie tak zdolnego napastnika, nie ma powodu trzymać go na ławce. Dla mnie ta sytuacja jest bardzo przejrzysta.
Iaquinta. Iaquinta. No odważnie teraz z daleka. Bramkarz nawet nie poruszył się przy obronie tego strzału. Zdecydował się wyrzutem wprowadzić piłkę do gry. Nic tam nie było. Żaden faul, nie ma kartki, tylko rzut wolny.
Sam pewnie byłbym w stanie uderzyć z tego miejsca.
Uderza z rzutu wolnego. Uderzenie poprzeczkę. To jest właśnie futbol totalny. Nie ma przywiązania do pozycji na boisku. Duża wymienność. Popatrzmy. Próbuje. No i ładnie, kolejny gol. To się nazywa prawdziwa seria.
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
I wspaniale, drugi gol tego zawodnika. Jeszcze jeden i będziemy mieli hat-trick. Friedrich. Nie udało się. No, dziwię się, że sędzia nie dał kartki za to zagranie. Absolutnie się należała. No ale dlaczego nie dał, to pozostanie jego tajemnicą. Pięknie, skutecznie gra głową. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Pazzini. Gramy dalej. Dobre krycie. Przejęli piłkę. Przejęcie piłki. Ładnie to przyjął. Wybija tę piłkę. Szybko, zdecydowanie wybili z pola karnego. Mertesacker.
Chiellini. Przejęcie. Gdyby bardziej przyłożył się do tego dryblingu, a tak to stracił. Iaquinta. Dojdzie. Nie do końca kontrolował piłkę. Rywal ją odebrał. Ładnie teraz w defensywie. Lahm. Westermann. No teraz miał sporo szczęścia przy tym podaniu. Dobry odbiór. Dobrze zapowiada się ten atak. Pogubił się zupełnie obrońca. Odbita piłka od słupka i wciąż pozostaje w grze. Koniec akcji. Świetna interwencja bramkarza. I Schweinsteiger. Przymierzy. Bramka!
Niesamowicie szybki jest ten zawodnik.
Mówią, że nie potrafi strzelać tą nogą, a jednak, proszę zobaczyć, w powtórce zdobywa bramkę. Użył głowy na boisku i to całkiem dosłownie.
Nie chciałbym być dzisiaj na boisku, naprawdę grają ostro.
Nie było zagrożenia, piłka poza boiskiem, zacznie bramkarz. Sędzia sygnalizuje koniec meczu, wynik trzy do jednego.
Oddali więcej strzałów na bramkę i jak widać się to opłaciło.